Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Hobbit. Jest to kontynuacja. W ogóle co to teraz się stało, że oni się tak dziwnie bili. W ostatnim odcinku uciekliśmy tam z tej jaskini, o ile dobrze pamiętam, goblinów, tak? Czy tych orków tam, tylko że jakoś tak dziwnie to wszystko wyszło. No i już mamy pierścień, więc no, jest szacun na dzielni. Ogólnie rzecz biorąc, nagrywam znowu po tygodniu, dokładnie po tygodniu, bo dziś jest 3 kwietnia, wieczór. Jest dokładnie godzina, żeby was nie skłamać, 20:50. No niestety jak pracuję, no to w tygodniu nie mam czasu na nagrywanie, więc znowu będę musiał się przyzwyczaić do wszystkich postaci, nazw i w ogóle. Więc tego się czasem nie zdziwcie. Co to teraz będzie? Czy to będzie ta epicka walka?
As they trod through the forest, a sense of foreboding fell over the company. They were not alone. Had something followed them from the Goblin Kingdom? Or was it perhaps some other, even greater threat?
Out of the frying pan.
And into the fire. Run. Run!
O nie, co z kiełbaską? <clears throat> Nie przepadam za takimi... Chociaż właściwie, co ja tam mogę wiedzieć? Etapy, no powiem wam, kiedyś w Crash Bandicoocie sobie zawsze sfailowałem, jeszcze na PlayStation 1 w takich etapach. Dlatego to no nie przepadałem za tym, no, akurat w tamtej grze i zawsze mam taki uraz, jak mam być szczery. No ale spokojnie. Właściwie nie wiem, czy chociaż dobrze biegnę, czy coś, czy mam coś tutaj rozwalać. Nie, bo nie mogę, oprócz skakania nie mogę nic robić. Oj. Właśnie.
Up into the trees!
Ślepy róg?
All of you! Come on, climb, Bilbo, climb!
No, oni mają czas na wspinanie się, kochani, to nie jest tak. No dobra, widzę, psy są. Będą nam przeszkadzały, to na pewno. To się nawet nie ma co... Co tam jest? Aha, no tak, to znowu by się przydał Gandalf, którego tutaj nie ma. Czy z tego będziemy coś mogli zbudować, czy nie? Pozbierać tylko części, no ale okej.
Psom nic nie zrobię, rozumiem, tak? Nie no, przecież klepię go i on się nawet tym nie przejmuje. Bo tu jest w ogóle ta statuetka, którą możemy sobie zapisać. Więc tak też zróbmy. Nie wiem, tylko mam nadzieję, że zaraz jakieś części wypadną, czy coś. Nie, też nie. Tutaj mam coś właśnie rozwalić. O, mówiłem, jakieś części wypadną. Tak jest. To dobrze. I smaszujemy na szybciutko B. Pięknie. Ale o, chodź. I co teraz? Co tutaj? Myślałem, że coś tu będzie do zbudowania, ale nie. Przyczep kiścień, na przykład taki, jaki posiadam, no właśnie nie wiem kto. Do złotych uchwytów Lego. Naciśnij A podczas skoku X, by zawiesić się na takim uchwycie. No właśnie. Aha. A i rozumiem, że nim mam wziąć. No tak. I od razu przeskoczyć. Aha, nie tak. Tu. Ale chyba zepsułem. A nie, dobra, nawet się udało. Ci teraz powinni przejść bez... Oh shit. Ale tu też coś muszę zbudować, tak? Co my tu mamy? Ty nie tutaj? Ty? Nie? Ty? Nie, no nikt nie wie, co mamy tu zrobić. Może ty z tą łychą. No, nikt nie wie, co tutaj mamy zrobić. No to powiem wam spoko loko, nie? Zaczyna się zarąbiście. Tam coś było, coś zbudowałem. Tutaj nie, tu nic nie zrobię. Ja ogólnie myślałem, że mam tu przejść i no właśnie gdzieś tu. I coś tu zrobić. No i tak właśnie będzie. Tak trzeba będzie zrobić. To są pająki? Czy coś? Serio? Tu jest w ogóle... Utknąłem. Weźmy Bilbo. Ten tam utknął. Poważnie, utknął, kurwa. Myślałem, że to jest już niemożliwe, no ale... Ale mu się utknęło, no.
Czymś pewnie mam rzucić? Tak jest, tutaj. Okej, co budujemy? Dalej, wspinajcie się Bilbo. Jeszcze taki mam zamiar, ale trzeba chyba tutaj pobudować najpierw różne rzeczy, żeby się tam dostać. Po drugie pozdobywać pieniążki, to też nie jest tak. Ja muszę być dziany. Bez tego nie będę mógł odblokować jakiejś tam postaci czy coś. Tak nie może być. Hajs się musi zgadzać. Dobra, wiadomo, wchodzimy tu. Okej, teraz tu liana. Tak jest. No i teraz mogę wejść tu na przykład. I teraz mogę wejść tu. Oj, ładnie mi wskoczył. O, jak się pięknie patyczki poukładały. Muszę wejść każdym, czy... Okej. Tu jakieś tasaki w ogóle. Czekajcie, ten? Aha, ja nim jestem teraz, tak? Ten też nie. Chodzi mi głównie o tego. O. Dokładnie o tego. Teraz co, mogę tu wskoczyć? O, cholera, nie. Tu jest liana, to spoko. Czyli to chodzi tylko o to, żeby lianę przedłużyć. Kurczę, oko mnie zabolało z wrażenia. Y. O, właśnie tutaj. Ja się tam drom na dole. Nie wiem, czemu nie mogłem... O. Aha, o takie coś chodziło. Zbliżają się. Nie wiem, czy damy radę coś zabić, zniszczyć? Co ja w ogóle mam robić i kim? O cholera. Tam mamy rzucić. Tu. To na pewno. No i tu. To będzie chyba ostatni. Tak, uciekły. Pięknie. Krótko zwięźlej na temat. Po co dalej rzucacie? Nie biegną kolejne. Dobra, jeden pies oberwał. Drugi pies oberwał. Następny rzut będzie gdzieś tu właśnie.
Pozostałe dwa psy. Jeden oberwał. I czyżby tu był gdzieś drugi? W sensie, że wiecie... Tu go trafię? O nie, shit. To może tu. O, oberwał, dobra. Jest dobrze. <laughs>
Otok. Tura Giberis.
No i chyba będziemy walczyć. Trzech? No, na pewno to nie będzie taka do końca walka. Najpierw trzeba będzie coś odblokować, zbudować, zniszczyć. Ja chcę coś zniszczyć, ja chcę coś rozbić. Ja mam nadzieję, że te psy zaraz nie zeskoczą, tylko że one sobie tak tutaj po prostu... Dobra, tu się już nie dostanę, to już wiem. Bijemy krzaki. Dobra, tam już widzę jakieś pierdoły. W sensie, tutaj zdobywamy co się tylko da, a tutaj będzie jakieś przejście czy coś? Nie? Poważnie, nie? Wygląda, jakby było mieć... Znaczy, byłoby jakieś tam przejście, ale wiecie. Nie wiem, co ja go mam gonić, mam mu w pierdziel spuścić. O, skoczyłem, biję go X-em, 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 B. Nie wiem czy... Ojej, patrzcie, jego naciechałem go tutaj przecież, a on sobie za dużo z tego nie zrobił. Okej, mięso mi chyba z nich wypadło. Oj. Dobra. No, dawaj. O, udało się, ale pewnie za dużo mu nie zrobię. Pewnie zaraz sobie coś wymyśli. No, już skoczył gdzieś tam do góry. Okej, to nie wiem co to jest. Jakieś kawałki szmaty, czy... To na przykład wygląda jak materiał. Ogólnie zawsze z takich klocków, jak się zabawiłem za dziecka, to sobie podłogę robiłem na przykład. No potem na auta zawsze jakieś dawałem, nie wiem, ja zawsze miałem głupie pomysły, więc się nie ma się co dziwić. Ja po prostu byłem zrytym dzieckiem. Zresztą to widać nawet po moich materiałach, że nie wszystkie są zbyt inteligentne.
Niestety szkoda, że przez ten program używam właśnie Reapera do tego, żeby nie było szumów. Bo wy tak naprawdę nie wiecie, jak ja mam... No jak akcentuję na przykład, bo on, to się wydaje, jakby mój film był monotonny i ja cały czas mówię jednym i tym samym... O, dostałem chyba. Jednym i tym samym tonem. No niestety tak to nie wygląda, bo tak naprawdę to tutaj normalnie akcentuję i w ogóle. No ale to jest takie wytłumienie trochę, wiecie? No więc... Ojej, jakie combo tu idzie. Dobra, on znowu sobie ucieknie. Wezwie swoich paziów. O, już? Serio? Leci armia. To jest tak, Y tam pisało. Co ja mogę coś na Y tu zrobić? O, ja mogę jeździć na tym. Ale szacun na dzielni będzie. To dopiero GTA. Po co wam GTA 5, jak macie Lego Hobbit i tutaj takie pieseły, na których możecie sobie jeździć. Proszę cię. Człowiek. Czy człowieku. Jesteś głupim orkiem i tyle. Chlast, chlast. Pięknie. No i wszystkich zabiłem przecież. Nie wiem, coś mam zrobić, zbudować, a chyba nie. O, zeszła menda. Na mnie? Pewnie będę musiał coś klikać. B, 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 B. A, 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 A. No i co dalej? U. Patrzcie, jaki z niego fighter. Nie, on go chwycił. Ta ręka. Ręka jest epicka w tej grze.
No i wyszło to epicko. Dobry fight nie jest zły, pamiętajcie. Najgorszy już chyba za nami. Kolejne odblokowane osiągnięcie z patelni. Dobra nazwa w ogóle. Pomińmy. Pomińmy 61%. I zestaw tylko jeden. No i pewnie nowe się tutaj odblokowały. Ale niedużo. Dobra kochani, bo ten odcinek ma 16 minut. Trochę krótki na odcinek, ale ja nie będę kontynuował w trybu fabularnego, bo w tym odcinku, bo to wyjdzie mi pewnie około 50 minut, a ja wiem, że takie odcinki nie mają sensu, bo mało kto je ogląda. W ogóle mój kanał to wiadomo jak wygląda, ale mam nadzieję, że wam się podobało, że odwiedzicie następny odcinek. No i do zobaczenia i cześć!